Witam wszystkich, to jest nowy projekt u mnie na profilu. Jestem Ragnarok i chciałbym wam przedstawić grę Bloodline Uśpione Zło. Nie mam pojęcia, co to jest za potworek. Kupiłem go za jakieś śmieszne pieniądze, bodajże 9 czy nawet mniej złoty przez Allegro. Poza tym lubię horrory, więc dlatego łapię wszystko, co w zasadzie jest na rynku. Wiem tylko, że jest to gra zrobiona przez naszych sąsiadów z Czech. Zbiera skrajnie różne recenzje. Niektórzy się zachwycają, że tam z tych recenzji, co czytałem, że jest świetny klimat w niej i bardzo fajna fabuła, ale za to dużo błędów. A inni wręcz jadą po niej, ma oceny rzędu 5 na 10, ale wszyscy podkreślają o dziwo, że klimat jest naprawdę niezły i ta fabuła. Więc pomyślałem, że może spodoba wam się to. Sam w to nigdy nie grałem, nawet nie przeszedłem pierwszego pokoju, więc to jest absolutnie na ślepo. Co najwyżej orientowałem się tutaj tylko, żeby w menu posprawdzać opcje i dostosować dźwięk, ponieważ ta gra nawet nie ma ustawień detali i to jest chyba maksymalna rozdzielczość, jaką mogę <laughs> ustawić, bo większa się nie da. Tak samo nie mogę ustawić głośników inaczej albo dźwięku, bo jest tylko dźwięk stereo, więc to pewnie o to mi chodziło z tymi błędami, czy jakimś dziwnym upośledzeniem programowym. Więc tak, sterowanie jest w miarę, bo tam sprawdzałem. Z opcji to wszystko. No to co? Nie mamy poziomu tutaj trudności, jest jeden domyślny, więc no cóż, pozostaje mi was zaprosić na przebudzenie się uśpionego zła. Zaczynamy. Wow. Tak, i gra się wczytuje niemiłosiernie długo. Mam nadzieję, że będę to przerywać. Tak się zaczyna gra. Jakieś intro, złowieszcze okno, twarz jakiegoś człowieka, pewnie my, nie wiem. Znowu jakieś medykamenty obok nas. No najwidoczniej mamy mocnego kaca, proszę państwa. Tak, tak się właśnie zachowuje człowiek.
Moja głowa. O co tu chodzi? Boże, nic nie pamiętam.
Co już mam? Już mam kontrolę nad postacią?
Gdzie ja jestem? Moja głowa. Nie mam pojęcia, skąd się tu wziąłem.
Cholera, nic nie pamiętam. I kim w ogóle jestem?
No, ja ci tego nie powiem.
Jezu, nawet nie wiem, jak się nazywam.
Więc tak.
Muszę kogoś znaleźć.
Dobra, mam już grę. O, fajnie, mogę skakać, mogę kucać, ale już podnieść się nie mogę. Więc tak, no dobra, to zacznijmy od tego, co się za oknem. Za oknem mamy burzę, oczywiście walą błyskawice, jest upiornie. Więc tak, co my tu mamy? Raport medyczny dotyczący urazów głowy, jakieś zdjęcia rentgenowskie. O! Aha, możemy tak robić. Mogę to wziąć? Nie mogę. Zamknięta szafka. Coś... O! Chyba pierwszy przedmiot. Pusta strzykawka, tak samo. I ekwipunek wygląda w ten sposób. Mamy takie dziwne menu powiązane. Cholernie niewygodne sterowanie jest z tego, co zauważyłem, bo muszę się przeskakiwać po prostu po klawiaturze we wszystkie strony. Może zapiszę od razu sobie. Nie wiem, czy zapisałem w końcu, czy nie. Zapisałem? Czytaj. Tak jest, zapisałem. Fajnie. Co my tu jeszcze mamy? Tak, napiszę, nie możemy napisać nic na maszynie. Jakaś straszna czułość myszki, w ogóle nie mogę tego zmienić, szkoda. Coś pod biurkiem? Znaczy coś pod łóżkiem? Nie ma. Zamknięte drzwi. Tutaj jeszcze trzeba szafkę zobaczyć. Na szafce nic nie widzę. Kolejne jakieś plakaty przedstawiające anatomię ciała. Idziemy dalej. O, wiecie co? Penumbrę to przypomina na razie.
Jest tu kto?
Tak, halo, jest to kto? Wykrzyknik. Podpowiedź. Wykrzyknik w lewym górnym rogu informuje o ważnym przedmiocie lub istotnym wydarzeniu. Aha. No dobra, to trzeba, znaczy trzeba przeszukać to pomieszczenie. Diagnoza. Coś tu jest? A, nie mogę go kucnąć. No, wysuń to proszę cię. Jak? Aha, nie wiem jak się nazywa, to ja cię nazwę Bob. Bob, tak, będziesz Bob. Bob to idealne imię dla człowieka z horroru. Profesjonalne podręczniki psychologii i psychiatrii. Też nas chyba nie interesuje. Mogę to otworzyć? Nie mogę. To co tu nie... Aha, jeszcze tutaj są rzeczy, więc tak. Mam jakąś książkę, więc nie mogę zrobić. Szafkę.
Myolastan. Diabli wiedzą, co to. Może lepiej tego nie ruszać.
Myloas. To też nie wiem, co to jest. Pierwszy raz słyszę taką nazwę. Coś tu jest? Nie ma, ale tu coś widzę. Jest w szufladzie. Nie oszukasz mnie. Aha. I co podniosłem?
Podpowiedź. Otwórz apteczkę za pomocą klucza. Aha, to są podpowiedzi. No dobra. Nie wiem, czy chyba się nie da ich wyłączyć, bo ja się nie uważam takiego za jakąś małpę, która potrzebuje podpowiedzi. Co to jest? Nie. Nic. I tu było coś zamknięte na klucz. Tak jest. Więc bierzemy kluczyk. Z E. I super. I mamy apteczkę. Ekstra. Apteczka przywraca 40% energii. Przynajmniej będziemy się czego leczyć. Tu nie mogę. A mamy jeszcze ten klucz? Nie, nie mamy. To w takim razie był jednorazowy. No dobra, idziemy dalej. Nie mogę tego wziąć. Nie, nie mogę.
Myolastan. Diabli wiedzą, co to. Może lepiej tego nie ruszać.
Dobra, to idziemy dalej w takim razie. Wow. Ten pan ma jeszcze mocniejszego kaca niż my.
Boże, co tu się stało? Muszę zdobyć jakąś broń.
No, coś mu się ewidentnie stało. Coś mu chyba rozwaliło głowę. Móżdżek widzę. O, ma śrubokręt.
Mięśnie zesztywniały mu po śmierci. Niesamowite, z jaką siłą on ściska ten pieprzony śrubokręt.
No dobra, czy nie wyjmiemy go? Ma pośmiertne stężenie mięśni. A, tu jest jeszcze jakieś pomieszczenie. Wiecie co, grafika jest całkiem przyjemna. Nie jest może jakaś rewelacja, ale jest miła dla oka. Taka na poziomie 2005 roku. Jest jakaś książka. Podręcznik medyczny. W takim razie zobaczmy. Naciśnij Enter lub E, aby przeczytać.
Poszukajmy myolastanu. Jest. Używa się go głównie na bóle mięśni.
Na bóle mięśni, tak? Czyli można go w takim razie chyba użyć jako rozluźnienie mięśnia. On nie wstanie, prawda? Może było przesada. Dobra, to teraz mogę to wziąć?
Bardzo dobrze. Lek na rozluźnienie mięśni. Muszę tylko wstrzyknąć go w ciało.
Świetny patent, wiecie, bo normalnie w każdej innej grze przygodowej czy FPS-ie wzięlibyśmy to bez pytania tutaj, nie wiadomo po co, nie wiadomo dlaczego nasz bohater to zbiera, a każdy normalny człowiek przeszedłby obok tego bez jakiegoś szczególnie zwrócenia uwagi, bo po co mu to? Dopiero po przeczytaniu książki zorientowaliśmy się, do czego to służy. Bardzo fajny patent, już gra punktuje u mnie, nie chcę tyldę. Gra u mnie punktuje, więc tak, muszę to zmieszać, tak? Co E? Aha, strzykawka z myloastą.
Myolastan wstrzyknięty. To powinno rozluźnić mięśnie.
No, a ja chcę na śrubokręt. Aha, nie tym klawiszem <laughs> klikam. No, nie w stanie? Na pewno nie w stanie? Nie w stanie. Dobra, tylko po co mi śrubokręt? Podpowiedź. Śrubokrętem można otworzyć niektóre zamki. Aha, tam był jakiś zamknięty... No, przepraszam bardzo, jeszcze tu coś jest. Wyjście. Zamknięte drzwi. Jeszcze nie mogę stąd wyjść w takim razie. Czyli muszę wejść tutaj. Teraz. Zamknięte drzwi. Dobra, to śrubokręt. Super. Wow. Nóż. Ja mam broń, fajnie. Pierwsza broń. Wygląda to śmiesznie. O, mam drugą broń. Drugi nóż. Śrubokręt. No, dobrze. Co to escape? Zapiszemy grę. Zapisałem tą grę w końcu, czy nie? Bo mi nic nie potwierdza. Tak, zapisałem. Dobra. To będziemy często zapisywać, bo nie wiem, co taka muzyka się zmieniła. Bo pisali, że ta gierka jest dość niestabilna i lubi się wywalać. Tu coś jest na dole? Nie ma. Mam dwa noże. Super. Mogę nimi rzucać? Nie wiem, po co mi dwa noże, ale dobra. O, w takim razie zaraz pójdziemy do tamtych drzwi. Jak na razie gra mi się podoba, wiecie? Zamknięte drzwi. W takim razie śrubokręt. Tak jest. Super.